Cześć wszystkim, witajcie w moim kolejnym tutorialu. I jako że wakacje w pełni, więc jest okazja, żeby pobawić się trochę kolorem, więc mam dla Was propozycję makijażu takiej kocicy w zieleni. Zielony to jest jeden z moich ulubionych kolorów i bardzo się cieszę, że jest teraz modny i że jest coraz więcej produktów w tym odcieniu, w leśnej zieleni, jasnej, neonowej, błyszczącej. Kiedyś takich produktów nie było. Bardzo ubolewałam z tego powodu, ale teraz są, więc bardzo chętnie ich użyję i pokażę Wam bardzo fajny sposób na równe poprowadzenie kreski, więc jak zrobicie krok po kroku tak jak ja, myślę, że nie powinniście mieć problemów. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj jest u mnie bardzo gorąco, więc będę miała wiatraczek włączony. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać ani szumieć, ja bez tego to dzisiaj nie wytrzymam. E, zaczynam sobie od bazy z Too Faced. Jest to baza pod makijaż, dodatkowo z filtrami. E, ma tutaj filtr dwadzieścia pięć, specjalnie tak jest e, sformułowana, żeby nadawała się pod makijaż. Widzę tutaj leciutka taka mleczkowa konsystencja i nałożę sobie na całą twarz. Podkład, jaki wybrałam, to Naked Skin od Urban Decay. Jest to jeden z moich ulubionych podkładów takich na lato. Ma taką, widzicie, lejącą konsystencję, ale bardzo dobrze kryje. Ma też super odcień, ja mam numer trzy. I właśnie drugi taki podkład, dość podobny, znalazłam u Benefit Hello Happy Flawless Brightening Foundation, również w numerze trzy. Więc one mają podobne właściwości, bardzo dobrze kryją, wyrównują koloryt i dobrze się trzymają. Ale nie są za ciężkie, więc sam raz na lato. Korektor w pędzelku Estee Lauder Double Wear Brush on Glow. Fajnie rozświetla i również jest bardzo lekki. Podejrzewam, jak będziecie chciały zrobić taki makijaż na specjalną okazję, to ostatnie, czego chcecie, to w gorący dzień, to uczucie siedzącego makijażu na twarzy, więc tutaj dobrałam tak kosmetyki, żebyście mogły skorzystać i nie czuć się za ciężko. Pędzelek do korektora, jakiego używam, to jest Fenty Beauty numer sto osiemdziesiąt. On taki ma fajny kształt i zachowuje się trochę jak palec. To jest moje ostatnie odkrycie, bo dokładnie klepie tak samo jak palec, a nie musimy sobie brudzić palców. No i dla osób z długimi paznokciami, ja jak nosiłam długie paznokcie, to miałam ten problem, że nie mogłam sobie palcem dojechać dobrze.
Więc pędzel jest jak najbardziej przydatny. Puder sypki Laura Mercier Translucent. Zagruntuje mi tutaj wszystko dobrze. Jeden z najbardziej trwałych pudrów, jakie znam i używam od lat. Teraz brwi. Mam tutaj swoją wysłużoną pomadę z Anastazji Beverly Hills. Jak zasycha, dodaję kropelkę Duraline i dalej jest jak nowa. Nawet w sumie lubię, jak jest troszeczkę taka zaschnięta, bo wtedy lepiej mi się nią maluje. Jest taka bardziej zwarta i ma więcej pigmentu. Na płasko ścięty pędzelek nakładam troszeczkę korektora i wyrównuję linię brwi. Żel do brwi Dior Show do Diora w numerze dwa. Myślę, że wiele osób zniechęca się do takich makijaży, bo po prostu nie wie, jak poprowadzić tą kreskę. Czy zacząć od góry, czy zacząć od dołu. A ja pokażę Wam najłatwiejszy sposób, jak zacząć od środka, czyli zacząć od namalowania linii wodnej ciemną kredką. Może to być czarna, może to być brązowa. Jeżeli macie fajny zielony cień, to nie musicie używać zielonej kredki. Wystarczy jakaś ciemniejsza baza pod spód. Ja akurat mam ciemnozieloną kredkę od Clarinsa w numerze zero pięć Forest. Pomalowałam linię wodną i teraz wyciągnę ją zgodnie z kierunkiem, tak jak biegnie moja linia wodna, czyli troszeczkę do góry w stronę końcówki brwi. To jest najlepszy wyznacznik. Czyli pomalowałam linię wodną i tak jakbym ją chciała namalować dłuższą. Wyciągam ją dalej. I to jest mój szkic, e, którym będę prowadzić pozostałe kreski. No łatwiej nie można, musicie koniecznie spróbować. To jest bardzo łatwa metoda. I od tej kreski będę malować potem cieniem tutaj i również na dole. Już praktycznie jest gotowe i od tego szkicu starczy poprowadzić, przeciągnąć dalej te kreski. I na tym etapie sięgam po pędzelek. Polecam taki syntetyczny, bo on jeszcze nie tylko rozetrze, ale też pomoże Wam wyrównać krawędzie tej kreski. Syntetyczny ogólnie jest lepszy do takich kremowych produktów, mokrych. A taka żelowa kredka do takich należy.
Jak Wam coś wyjdzie krzywo albo chcecie poprawić, to skośnie ścięty pędzelek, bardziej precyzyjny. On Wam tutaj pomoże zrobić takie ładne wyciągnięcie. A na przykład patyczek kosmetyczny pomoże troszeczkę bardziej rozetrzeć granice. Sposobów jest mnóstwo, nie ma jednego najlepszego. Zależy od tego, czym Wam się wygodnie maluje i co macie dostępne w swojej kosmetyczce. Tak wygląda kreska namalowana tylko kredką i to jest właśnie idealna, trwała baza do tego makijażu, bo kredka jest wodoodporna. Jak zastyga, to już jest praktycznie nie do ruszenia. I na tą kredkę będę nakładać zielony cień, przepiękny zielony, właśnie o taki mi chodziło, tutaj ten na środku, z paletki Emerald Obsessions od Huda Beauty. I nabieram go troszeczkę na skośnie ścięty pędzelek i nakładam teraz na moją kredkę. Śliczny odcień, przepięknie się mieni i jak mówię, na czarnej bazie tak samo Wam powinno wyjść. Może troszkę mniej zielonego będzie mm, widać, ale tak samo będzie pięknie wyglądać. Ten sam cień nakładam też na dolną powiekę, wszędzie tam, gdzie była kredka. Myślę, że nabiorę jeszcze troszeczkę tego matowego zielonego cienia, który jest obok, żeby troszeczkę tu rozetrzeć krawędzie nim. No właśnie. W tej samej paletce mam również ładny, rozświetlający odcień, idealnie nadający się tutaj w kąciki. Nakładam go odrobinkę w sam kącik. Nawiązuje fajnie zielenią i rozświetla. Z racji tego, że będę doklejać sztuczne rzęsy, namalowałam sobie tutaj cieniutką kreseczkę eyelinerem w pisaku. Jest to Tattoo Liner od Kat Von D. Nie wyjeżdżam za bardzo, tylko tak po prostu dla mojego kształtu oka lepiej wygląda, jak mam tutaj też coś ciemniejszego. I oczywiście ukryję tu mi pasek rzęs. Rzęsy teraz podkręcam zalotką i tuszuję je tuszem, nowym tuszem od Too Faced, Damn Girl. Ogromną szczoteczkę, ale nawet się nie pobrudziłam ostatnio używając jej. Ona daje bardzo dużą objętość.
Rzęsy wytuszowane, teraz doklejam sztuczne. Mam tutaj przecięte na pół rzęsy Supernova Lashes mojej marki. Jest to model Aquarius. Przecięłam go po prostu na pół i używam jako połówek. Uwielbiam, bo pięknie wyciąga, wyciąga oko i podnosi kąciki do góry. Czyli to, czego ja potrzebuję. Oczy skończone, więc teraz moja blada, płaska twarz aż prosi się o modelowanie. I ostatnio odkryłam bardzo fajną paletkę do konturowania od Golden Rose. Przypomina mi ten ze Smashboxa. Mam tutaj jasny, matowy y, odcień, taki jasny, ciepły i ciemniejszy, chłodniejszy. I ja sobie mieszam te dwa. Potem na dłoni odbijam i stempluję. Widzę, że mi się nie nagrało nakładanie różu, więc jeszcze raz powiem, że do tego makijażu dobrałam róż Galifornia od Benefit i jest to róż w takim pięknym, soczystym, brzoskwiniowym, wakacyjnym odcieniu. Um, ogólnie do zieleni bardziej pasują cieplejsze odcienie różu, pomarańcze nawet, więc jeżeli macie chłodny typ urody i chcecie taki makijaż zrobić, to bardzo polecam róż, ale właśnie wpadający w trochę cieplejsze tony. To po prostu nie będzie się tak gryzło, będzie tworzyło ładną całość. Nałożę jeszcze trochę, bo jest piękny. Rozświetlacz również z Benefit, bo on daje taki, jak ja to nazywam, księżycowy blask. To nie jest mocna tafla, ale jest wystarczający i przepięknie odbija światło. I nakładam go tylko tutaj na szczyty kości, trochę pod łukiem brwiowym, trochę na skroni, na środku nosa i na górze górnej wargi. I usta. Do tego makijażu możecie dobrać czerwone usta w jakimś ciepłym odcieniu, aż takie pomarańczowe, neonowe będą też super pasować. Ja postawię tutaj na klasyk i mam tutaj konturówkę. To jest N Y X Suede Matte Lip Liner w odcieniu Fetish i błyszczyk Extreme Shine Lip Gloss z Eveline w numerze zero sześć. No właśnie taki ciepły zestawik, który zbalansuje trochę to mocne oko.
Z racji tego, że mam tutaj odsłonięte ramiona, to pomyślałam, że jeszcze pokażę Wam w akcji przepiękne rozświetlacze do ciała od Huda Beauty w trzech odcieniach. Ja wybiorę sobie ten najjaśniejszy, Luna. I do tego jest też pędzelek specjalny. Jest naprawdę świetny produkt. Bardzo pięknie wygląda. Ten produkt zastyga i trzyma się skóry pięknie. Można w nim nawet pływać. Jest wodoodporny. I makijaż jest gotowy, moja zielona kocia kreska. Mam nadzieję, że z moimi wskazówkami uda Wam się zrobić taki makijaż, jak nie lepszy. Wierzę w Was. Jeżeli zrobicie coś takiego, to podzielcie się na Instagramie, oznaczając katosu. Bardzo chętnie zajrzę. I pamiętajcie też, że ten kolor możecie swobodnie wymienić na inny. Ja zrobiłam w zieleni, ale pięknie będzie wyglądać też w granacie czy w fiolecie. Zachęcam do kombinowania i do subskrybowania mojego kanału i również do obserwacji na Instagramie. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!